Szanowni Państwo, dzień dobry, tu Helix Tarot, ja mam na imię Aleksandra i zapraszam Was na czytanie na czerwiec, który już niedługo. Ponieważ mam na klatce remont, to będziemy niestety mieli akompaniament. Ja miałam nadzieję, że to trochę ustanie, ale ponieważ nie ustaje, a nie chcę już czekać kolejnego dnia, więc będziemy robić z takimi efektami dźwiękowymi dodatkowymi. Mam nadzieję, że tego za bardzo nie słychać. Jeszcze jeden efekt dźwiękowy jest taki, że jakaś alergia mnie złapała i trochę to słychać pewnie po głosie. Także proszę się tam o mnie nie martwić, to jest zupełnie normalne, sezonowe zjawisko, że mówię trochę przez nos. Moi drodzy i moje drogie, zaczniemy sobie od bliźniąt. Bliźnięta, znak powietrzny i znak zmienny. Jest w bliźniętach dużo polotu, frywolności, bardzo błyskotliwa inteligencja. I mają bliźnięta często dwie strony. Sami siebie, same siebie doświadczają jako byt złożony właśnie, często jakoś tam przeciwstawny. I różnie sobie z tym radzą. Myślę, że można bardzo fajnie sobie z tym radzić, równoważąc w sobie jakieś tam światło i cień. W każdym razie, drogie bliźniaki, wy macie teraz urodziny, słoneczne bliźnięta, więc życzę wam wszystkiego najlepszego z tej okazji. Niech to będzie dla was piękny rok, piękny czas powrotu słonecznego. Natomiast czytanie oczywiście jest też dla tych, którzy w bliźniętach mają ascendent, planety osobiste, czyli Marsa, Wenus, Merkurego, szczególnie w jakichś mocnych takich aspektach, a także dla posiadaczy Księżyca w bliźniętach. Was też to czytanie dotyczy. Polecam oglądać różne czytania, tak? Nie tylko dla swojego znaku słonecznego, ale też właśnie dla tych innych aspektów. Dobra. Czerwiec dla bliźniąt. Cóż to za miesiąc? W tym miesiącu używam talii Tarot Apokalipsis. Nie. <laughs> To nie jest tarot. Nie, to jest tarot Apokalipsis. Okej. Przez chwilę mi się pomylił Apokalipsis i Illuminati, bo one mają sobie coś podobnego. Ogólna energia tego miesiąca to 7 kielichów, wyzwanie 8 pentakli, wasza moc 7 mieczy, Co robić? As mieczy. A czego nie? 5 pentakli. Co z tego wyniknie? 10 pentakli. Czyli czytanie pentaklowo-mieczowe właściwie. Jedna karta kielichów, 0 wielkich arkan. Spokojnie i do ogarnięcia. Tutaj wszystko jest potencjalnie z dużym sukcesem. Zaczniemy od końca. 10 pentakli mówi o owocach ciężkiej pracy, o wartości materialnej zgromadzonej przez jakiś dłuższy czas. Czasami się mówi o pokoleniach. Myślę, że to może być mniej. To jest też karta, która pokazuje wspólnotę ludzi i to, jaką to ma wartość, jaką wartość ma zaufanie między ludźmi. Więc myślę, że w tym miesiącu możecie wzmocnić swoją pozycję w systemie, lepiej się w nim poczuć, bardziej się w nim sprawdzać, móc się w nim bardziej realizować ku chwale, że tak powiem, <laughs> ku większej chwale, ale też ku zyskowi po prostu. Także macie fajny wynik, a to wszystko bierze się z jakiegoś pomysłu, z jakiegoś waszego też sprytu, myślę, z zobaczenia wyjścia z sytuacji, która dla innych może być nie do wyjścia, czyli właśnie poprzez użycie intelektu. Natomiast będzie to wymagało powściągnięcia takiej ogólnej dyspozycji, którą macie. Jest nią 7 kielichów i jest to bardzo rozmarzona karta. Bardzo taka bujająca w obłokach. Możecie mieć dużo marzeń sennych i nie, dużo różnych możliwości może się przed wami otwierać. Możecie zacząć zauważać, że wasz potencjał jest większy niż wam się do tej pory wydawało, że możliwe są bardzo różne rozwiązania w waszym życiu, że wiele, wiele ścieżek rozwija się sprzed stóp. Natomiast 7 kielichów jakby pozostaje w tym takim zatchnieniu i natchnieniu. To jest oczywiście bardzo twórcza karta.
Ale mało produktywna, jeśli nie zrobimy kroku dalej, jeśli w tym zostaniemy. Więc ja bym Was bardzo namawiała, żeby pójść dalej z tej karty, żeby wyobraziwszy sobie te różne ścieżki, postawić na jedną z nich. I to jest Wam bardzo wyraźnie doradzane tutaj. As mieczy to jest miej pomysł i idź za nim. To jest nowa idea, która Was inspiruje, wewnętrznie rozświetla i jest taka bardzo zdecydowana. To jest klarowność. Idźcie za tym, co wydaje Wam się właśnie klarowne, nie? Co Wam się objawia w intelekcie i postawcie na jedną rzecz. Nie próbujcie łapać siedmiu srok za ogon, czy pięciu, czy ilu tam, tak? Mimo że każda ścieżka coś oferuje. Każda ścieżka jest w jakiś sposób cenna, ale najlepiej możecie wykorzystać swoją energię, idąc jedną z nich. Jedną, która waszemu intelektowi wydaje się najbardziej przekonująca, która jest najbardziej taka właśnie jasna i klarowna. I dajcie sobie tą szansę. Ojejku, nigdy nie widziałam tej wiewiórki tutaj. <laughs> Przeurocza. Dajcie sobie taką pewność w działaniu, nie? Że okej, wchodzę w to na 100%, nie szukajcie wymówek. 5 pentakli to jest takie w tej sytuacji dla mnie trochę zadowolenie się byle czym, takie bardziej szukanie powodów, żeby zrezygnować, niż sposobów, żeby kontynuować albo żeby zacząć, nie? Znacie na pewno to powiedzenie, że kto chce, znajdzie, przepraszam, kto nie chce, znajdzie powód, kto chce, znajdzie sposób. Szukajcie sposobów, a nie powodów, żeby się wycofać. Tutaj widzimy dwójkę ludzi, którzy znaleźli sobie takie bardzo prowizoryczne schronienie przed deszczem, mimo że w ich zasięgu jest schronienie bardzo solidne. Dlatego mówię o takim mało ambitnym działaniu, takim polegającym na samoograniczeniu się. I to jest bardziej niebezpieczne i bardziej podstępne, niż nam się zazwyczaj wydaje. Dlatego, że to nie musi się, takie podejście do siebie nie musi się od razu objawiać jako w ogóle poddanie życia i jakieś wycofanie się, tak, i wyraźna depresja. Ale często jest tak, że jak mamy do wyboru coś, jak mamy coś zrobić, dla siebie, to bez problemu z tego rezygnujemy, bo to jest dla nas, tak? To jest tak jak z, nie wiem, wiecznie odkładany spływ na przykład, nie? Który nam się marzy, albo ja na przykład, takie małe rzeczy to potrafią być, nie? Że sobie powiedziałam, kurczę, pójdę w piątek do muzeum, bo wystawia się artysta, którego bardzo, bardzo szanuję i bardzo lubię być w jego sztuce. Nazywa się Józef, uwaga, Chełmowski. Nie jestem pewna, czy Józef, ale Chełmowski. To jest taki artysta prymitywny, prymitywista, natomiast mający ogromną ambicję i umiejętność po swojemu opisywania naprawdę całego świata. Twórca ludowy, kaszubski. Jakbyście gdzieś widzieli jego wystawę, to gorąco polecam, bo mi otwarła oczy, ale to jest dygresja. Ja sobie <laughs> powiedziałam, że pójdę na tą wystawę i powiedziałam to sobie, nie wiem, miesiąc temu, półtora miesiąca temu, minęło już kilka tygodni i ja cały czas na to nie poszłam. Bo zawsze znajdzie się coś, co można zrobić nie dla siebie w tym czasie, nie? Więc nie zadowalajcie się czymś takim. Nie ustępujcie ze swojej ambicji. Naprawdę realizujcie te swoje możliwości, zamiast zadowalać się byle czym. Nie mówiłam jeszcze o dwóch kartach i to jest tak, wyzwanie, 8 pentakli, no ono bardzo fajnie kontrastuje z siódemką kielichów, dlatego że 8 pentakli oznacza systematyczność, oznacza pracę krok po kroku. Nie mam pojęcia, czemu mi się dzisiaj ostrość, coś jest nie tak z ostrością dzisiaj, więc będę trzymać tak troszkę dalej. To jest realizacja pewnego planu, nie? W momencie, kiedy mamy bardzo marzycielskie nastawienie do rzeczywistości, kiedy widzimy właśnie te różne drogi i pozostajemy w tym takim zawieszeniu przed wyborem konkretnej drogi, to bardzo trudno jest o jakąkolwiek systematyczność, bo jak założyć sobie kroki do celu, kiedy nie wiemy, gdzie ten cel jest, bo jeszcze nie wiemy, który kielich wybieramy, nie? Więc im szybciej wybierzecie ten kielich, tym dla Was lepiej. Zauważcie, że tutaj jest ten słoń. To jest hinduski bóg obfitości, o ile dobrze pamiętam, czy bogini. I ten motyw słonia powtarza się w dziesiątce pentakli. Czyli ta stałość, ta niezłomność, ta perseweracja, one będą przynosić efekty dla Was. Tylko, no mówię, żeby być stałym, to trzeba wiedzieć, przy czym się upieramy, na co stawiamy, na czym się skupimy, tak? Więc wyzwanie, zaproszenie do rozwoju, postarajcie się o zapewnienie sobie takiej możliwości właśnie systematycznego działania w jakimś kierunku. I ta karta, czyli wasza siła, i to jest to, o czym już wspomniałam. Mówi się o tej karcie wiele złych rzeczy, że ona jest śliska, że to jest karta oszusta, że to jest karta zdrady. I oczywiście w tym wszystkim jest trochę prawdy, ale często się zapomina o tym, że to jest też karta sprytu. Więc ja dla odmiany podkreślam, że to jest karta sprytu. Wy możecie być bardzo w tym miesiącu mocni w takich nieoczywistych rozwiązaniach, które wam się mogą wydawać łatwe, ale dla innych, no właśnie, mogą nosić znamiona albo właściwie ocierania się o geniusz, tak, że wow, dlaczego ja nie widziałam, nie widziałem tego prostego rozwiązania, a dla innych mogą ocierać się właśnie o nadużycie. Więc tutaj zawsze trzeba uważać z tą siódemką, bo ona rzeczywiście idzie gdzieś tam po linii, po bandzie trochę. I ważne, żeby tej bandy nie przekroczyć i pozostawać wierną, wiernym swoim wartościom. Żebyście nie zdradzili samych siebie. Nie? Zawsze, zawsze przy tej karcie to powtarzam, że najważniejsze jest to, żebyśmy trzymali się swojego kompasu etycznego. On, zakładam, działa. Jest jakoś tam wycyzelowany, tak, jest wasz. Nie naginajcie go, bo jak raz nagniecie, to potem można się naprawdę pogubić. Natomiast też pozwólcie innym mówić, ale nie pozwólcie innym decydować o tym, co jest dla was etyczne, bo te granice nie zawsze przebiegają w tym samym miejscu. Trzeba pamiętać, że to siedem mieczy to jest pewna droga na skróty, tak? To jest jakieś ułatwienie, rozwiązanie trudnej sytuacji, które nie wszystkim musi się podobać, ale ma się podobać wam. Więc zakładam, że to, co tutaj będziecie przed się brać, może na przykład wzbudzić zazdrość czyjąś, nie? Że ojej, a dlaczego ja na to nie wpadłam, nie wpadłem. Może wzbudzić złość w związku z tym, że coś stało po prostu jak byk przed oczyma, przed wszystkimi, a tylko wy potraficie to wykorzystać, tak? Tylko wy potraficie tak tutaj to zastosować, żeby to wyszło na waszą potężną korzyść. Korzystajcie z intelektu, bo po to go macie, nie? Żeby z niego korzystać. W etyczny sposób oczywiście.
No i to by było na tyle w tym miesiącu. Ja Was serdecznie pozdrawiam, bardzo Wam dziękuję za kontakt i wsparcie. Wszystkie linki oraz mail do mnie, jeżeli potrzebujecie do mnie napisać, są w opisie tego filmu. Linki znajdują się pod Linktree i są to linki do różnych miejsc w internecie, gdzie można mnie znaleźć, nie tylko tarotowych. Jeśli Was to ciekawi, to zapraszam. Życzę Wam wspaniałego czerwca i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Cześć!